Cześć, Mateusz z tej strony, Animatorzpasją, witam Cię w kolejnym odcinku. Zbliża się Dzień Kropki, czyli takie święto dość popularne w przedszkolach czy szkołach, gdzie często staramy się z dziećmi robić jakieś zajęcia z tej okazji. Dlatego dziś właśnie przygotowałem dla Was taki mini scenariusz, w którym wykorzystam chustę animacyjną i pobawimy się trochę na Dzień Kropki. Zapraszam Was do oglądania. Ale zanim zaczniemy, to oczywiście zapraszam też na inne filmy na kanale. Jest też kilka odcinków, które pasują do dzisiejszego tematu, między innymi zabawy nakrętkami, wielka gra planszowa, więc sobie poglądajcie, zobaczcie, a później wróćcie tutaj do mnie, albo nie, najpierw <laughs> oglądnijcie to dzisiejszy odcinek, a później wracajcie do tych pozostałych filmów. Tutaj macie odnośniki. No i oczywiście, jeżeli jesteś pierwszy raz albo oglądasz filmy nie subskrybując kanału, to zapraszam do subskrypcji. Ten przycisk na dole jest pewnie czerwony, to zapraszam Cię do kliknięcia. Jak będzie szary, zaczynamy. Już jest, dzięki. Ruszamy. Ok, a więc wykorzystam oczywiście chustę animacyjną w dzisiejszym odcinku. Będę pokazywał tutaj sam, ale będę miał paru pomocników, za chwilę zobaczycie jakich. Kostka animacyjna, ale ona nie będzie konieczna, będzie można też inaczej to wykorzystać, ale co najważniejsze, zobaczcie, przygotowałem oto takie kartki kolorowe, które są takimi samymi kolorami jak na chuście. Tutaj w szablonie, które macie dostępne w odnośniku poniżej, przygotowałem kółka, które za chwilę powycinam, no bo ponieważ potrzebujemy kropki, więc zobaczcie za chwilę, ile tych kropek powstanie. Wyszło ponad dwieście kropek z tych, czyli mamy jeszcze raz, przypominam Wam, dwadzieścia cztery kartki kolorowe w kolorach chusty animacyjnej. No i na takim szablonie jednej kartki jest dziewięć kropek, więc ponad dwieście. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda, ale za chwilę już nie będzie. Ruszamy z zabawą. I czas na zabawę pierwszą, a więc dzieci siadają wokół chusty. Każdy, żeby siadł na kolorze, albo po dwie, dwójka dzieci na danym kolorze. Wszystkie te kółeczka rozkładamy za chustą, gdzieś w jakiejś pewnej odległości, więc przestrzeń do zabawy dobrze, aby była. No i teraz możemy losować kolor, który pobiegnie po kropeczki i przyniesie je do chusty i położy przed sobą na wybranym kolorze. Możemy to losować za pomocą kostki, którą widzieliście, a możemy też wziąć po prostu sześć kolorów z tyłu, na przykład trzymać ręce i wyciągnąć jeden. O, teraz żółty biegnie i szuka żółtych kropeczek. O, zobaczcie, oto moi pomocnicy, kółka już rozstawione, więc teraz kolor żółty. Jedno z dzieci biegnie szybciutko, przybiega i zostawia jakby żółte kartki na żółtym kolorze, czyli wszyscy z koloru żółtego, tak samo po drugiej stronie. No i w ten sposób wszystkie żółte kolorowe, przepraszam, wszystkie żółte koła znajdą się na chuście. No i zabawa trwa oczywiście do momentu, aż wszystkie zostaną zebrane kolory.
Udało się, wszystkie większe nasze kropki zostały pozbierane na chuście. No i teraz podejrzewam, że te małe kropeczki nie rozkładałbym ich, czyli zostawił tylko te duże, bo te małe są trudne do zbierania, no ale oczywiście można. Natomiast teraz czas na zabawę numer dwa. No i zdecydowanie zabawa numer dwa będzie jedna z tych ulubionych, czyli bierzemy te mniejsze kropeczki i zaczynamy falować chustą tak, żeby leciały one do góry. Średnie kropeczki, które mamy wycięte, też będą latać, a duże bym zabrał z chusty, więc w ten sposób dzieci mogą się bawić. No i później w jakiś sposób możemy to sprzątać, albo na dane kolory, albo po prostu wrzucać jeszcze raz na chuście. Do tego można też korzystać płatki kosmetyczne, kółeczka z filcu, które są bardzo dobre właśnie do takiej zabawy w falowanie. Zobaczcie, jak będziemy falować razem z pluszakami. Dobra, a więc mamy już te małe kółeczka na chuście, a więc zabawa będzie polegała w falowanie i tutaj też taka uwaga o bezpieczeństwo, ponieważ jak wiecie, dobrze, aby te karteczki były cieniutkie, czyli na pewno nie z grubego kartonu i dobrze też, aby były bez jakichś ostrych takich zakończeń, ale to na pewno takie delikatne karteczki nie będą miały. No i oczywiście nie falujemy na maksa, staramy się dzieciom mówić, aby delikatnie falowały, żeby nie wyleciały poza chustę, też nie wlatywały na dzieci. Czas na zabawę trzecią. Tym razem wszystkie te kolorowe karteczki dajemy pod spód i zapraszamy jedno lub dwójkę dzieci, aby ułożyły z tych karteczek jakiś kształt, literkę, cyferkę, coś z tych kropek <laughs> zrobiły. No i później, kiedy powiedzą już, podnosimy chustę i zgadujemy, co to jest. Dobra, ale a więc słuchajcie, tutaj spróbuję przez ten środek wrzucić tam wszystko do, do końca. No i teraz wyobraźmy sobie, że jedno z dzieci to jestem ja, ale pomoże mi w tym może kto? O, może tutaj kotu, nasz kotek Mruczuś, czyli wchodzimy sobie pod, pod chustą, jest też bardzo, bardzo dzieci się cieszą. No i teraz tutaj albo we dwójkę, albo pojedynczo dzieci sobie ustawiają jakiś wzór. O, w ten sposób. Zobaczcie. Mogą to robić wolno, szybko, możemy im dać więcej czasu. Mogą w tym samym czasie dzieci troszkę falować chustą też. O i zobaczcie. No i teraz jak podniesiemy chustę, no to zobaczymy koło. I odmianą tej zabawy będzie, kiedy mamy wszystkie te kolorowe kropeczki pod chustą, przygotowanie wielkiej kropki. A więc dzieci wchodzą pod chustę wybrane i robią z jednego koloru jedną wielką kropkę.
Słuchajcie, już jesteśmy pod chustą, widzicie tam, o, wybrałem marszala. No i teraz tutaj mamy różne, wybrałem kolor na przykład niebieski, a więc dzieci siedzą właśnie teraz pod chustą i tutaj szukają tylko niebieskich kropeczek i robią z tego wielką kropę. I dziecko sobie tutaj spokojnie układa. Jak wiadomo, to nie będzie trwało na pewno jakoś strasznie długo. W zależności od tego, jak dzieci będą sobie radziły z szukaniem, jak dzieci będą sobie radziły z tworzeniem tych kształtów. Reszta grupy w tym czasie może mieć zadanie na przykład falowanie, może mieć też zadanie e, takiego no, jakieś przygotowane przez Was. O właśnie, no dobra, powiedzmy, że to już jest moja wielka niebieska kropka. Zabawa piąta. Tym razem e, dzieci trzymają chustę i będą chodzić z tą chustą. Kropki są nadal pod naszą chustą, rozkładamy je i teraz zobaczcie, jakie to będzie zadanie. A więc na sygnał kładziemy chustę na ziemi i w otworze po, powinien pojawić się jakiś kolor. No bo staramy się tak sterować tą chustą, aby dzieci położyły ją na jakiejś właśnie tej wiel- wielkiej e, kropce. No i ten kolor, który się pojawił, te dzieci z tego koloru wstają i biegną szybko dookoła chusty. Zobaczcie, jak ja to przygotowałem dla Was. Spójrzcie, a więc kropy już są przygotowane. Weźmiemy sobie teraz tą mniejszą chustę, żeby Wam pokazać. Ok. No i wyobraźmy sobie, że dzieci teraz trzymają tą chustę i ją falują albo ją podnoszą. Po prostu jej nie widać, o nie widać jaki kolor. I w pewnym momencie wszyscy naraz przesuwają się, kładą na ziemi chustę. No i po prostu na przykład położą w ten sposób i jest kolor zielony, czyli osoby, które mają na przykład kolor zielony, wstają szybciutko i biegną dookoła chusty za dziećmi, aby jak najszybciej dotrzeć na swoje miejsce. Ok, w kolejnej zabawie, już piątej albo szóstej, a więc pozwalamy dziecku znów wejść pod chustę i teraz jego zadaniem jest wyciągnięcie delikatnie ręki do góry z danym kolorem. No i ten kolor, który zostanie wyciągnięty, musi wykonać jakieś zadanie. A jak to zrobić, żeby jeszcze było utrudnione? Dziecko zamyka oczy, no i stara się jakby tą kartką trafić. Dzieci też sterują tą chustą i patrzą. I oczywiście nie każemy tutaj mocno falować, ani wyrywać tej chusty, żeby się po prostu nic nie stało. Czyli o takie wyciągnięcie, można powiedzieć, jakby pokazanie karteczki. No i na przykład wtedy dana, dany kolor może zrobić podskoki, obroty, różne takie zadania ruchowe. Zobaczcie. No to słuchajcie, jesteśmy pod tą chustą. Zobaczcie, tutaj mamy otwór. Dziecko jest pod chustą. Oczywiście ona jest naciągnięta. Ja tutaj To powinniście wiedzieć i wtedy to dziecko pokazuje kolor żółty, wyciąga, o, żółty jest pokazany i w tym czasie biegną albo robią jakieś zadanie. Najważniejsze jest, aby nie pociągać za chustę, żeby ona stabilnie stała albo lekko falowała. I przed nami już chyba ósma zabawa, naprawdę też ciekawa. A więc dzieci stają na kropkach, tych dużych, które wycięliśmy, stają obydwoma nogami. Musimy tak ustawić dzieci, aby każdy, trzymając chustę, stał właśnie na takiej kropeczce. No i teraz zadanie jest następujące. Możemy oczywiście tu rzucać kostką albo po prostu mówić, że przesuwamy się o trzy kropki w prawo. I dzieci przesuwają się o trzy kropki w prawo. Możemy wtedy zadać jakieś zadanie. A teraz stańcie na nodze przez trzy sekundy. I dzieci stają na nodze przez trzy sekundy. Możemy też zrobić utrudnienie i dać jakieś zadanie ruchowe dla dzieci, które stają na danym kolorze. Czyli przesuwamy się cztery kropki w lewo. Wszystkie dzieci przechodzą cztery kropki w lewo. Powoli staramy się, żeby to wykonywały. I później mówimy, kolor fioletowy musi puścić chustę i obrócić się dwa razy. No i ten kolor schodzi i obraca się na kropce dwa razy. Idziemy na chustę. Nie wiem, jak Wam to pokażę. Stoję na kolorze żółtym. No i przesuwamy się, trzymając chustę, przesuwamy się w bok. No to powiedzmy, że wszyscy tutaj przesuwamy się o trzy kroki w bok. Ja już się tu przesunąłem, pozostali moi kompanii też. No i tak jak Wam mówiłem, na przykład stajemy na jednej nodze i wytrzymujemy przez pięć sekund. No to chyba jest jasne. Czas na ostatnią zabawę dzisiaj. Wszystkie kropki pod chustę i zadanie jest dla danych kolorów lub dla wszystkich dzieci. Możemy je powiedzieć, że są kropki małe, średnie, wielkie. No i mówimy, ile razem jest kropek żółtych. No i dzieci wtedy podnoszą chustę i wszystkie starają się liczyć mocno, ile jest tych wszystkich żółtych kropek. Albo możemy powiedzieć, ile jest dużych kropek fioletowych i czerwonych. Dzieci podchodzą, podnoszą chustę i znów podają nam ten wynik. Ok, a więc rozumiecie, tutaj dzieci trzymają chustę, na trzy cztery podnosimy w górę i tam przeliczamy sobie te kropki. Ok, słuchajcie, to już tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o nasze kropki. Czas na zakończenie. Świetny był ten odcinek, bardzo dobrze mi się go nagrywało, pomysły wydają mi się bardzo ciekawe. Dajcie znać, czy Wam się też podobają i czy Wy macie jakieś pomysły na kropki. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, w komentarzach dzielcie się swoimi przemyśleniami, dajcie znać, czy Wam się podobało. No i oczywiście nie zapomnijcie o kciukach w górę, łapkach w górę, no i dawaniu znać jakimś osobom, które też pracują z dziećmi i mój kanał może być dla nich przydatny. Dziękuję Wam za dziś. No i oczywiście zapraszam na Instagram Animator z Pasją, na blog Animator z Pasją i do pozostałych filmów. Cześć! Świetny odcinek, naprawdę zabawy chustą to moje ulubione.